Like Papa Wallenda said, life is on the wire.
Jak mawiał papa Wallenda, życie toczy się na linie, reszta to tylko czekanie.
The rest is just waiting. I had a raise.
Muszę podbić.
Raise five hundred.
O pięćset.
Fold.
Pas.
So position right.
Podbijasz przez pozycję. Sprawdzam.
Here's the beauty of this game.
Na tym polega piękno tej gry.
Go ahead.
I just got top two pair on the flop, and I want to keep him in the hand.
Z flopa mam dwie wysokie pary i chcę, żeby Teddy grał dalej.
Against your average guy, I'd set a bear trap, hardly bet at all, let him walk into it.
Na przeciętniaka zastawiłbym pułapkę, prawie nie dorzucając do puli.
But K G B's too smart for that.
Ale K G B jest na to zbyt sprytny, więc muszę przesadzać, jakbym chciał go wystraszyć kwotami.
So what I've got to do is overbet the pot, make it look like I'm trying to buy it. That's two thousand. Then he plays back at me, and I get paid off.
Dwa tysiące. Teraz mnie sprawdzi, a ja wiele wygram. Nie dotykać.
Cool.
Sprawdzam.
My guess is Teddy's on the flush draw.
Sądzę, że dobiera do koloru.
Baron in turn.
Czwarta karta.
There's my money card, nine of hearts.
Trafiony. Dziewiątka kier.
I got a full house.
Mam fula.
Choose better.
Obstawiający?
Check's good. Now I hope a spade falls and Teddy makes his flush.
Czekam. Liczę, że Teddy dobierze pika do koloru.
That way he'll bet strong and I'll beat him with my nines full over aces.
Dołoży wtedy do puli, a ja wygram z dziewiątkami na asach.
I'm gonna
Postawię.
bet fifteen thousand.
Piętnaście tysięcy.
Time.
Przerwa.
I want him to think that I'm pondering a call, but all I'm really thinking about is Vegas and the fucking Mirage.
Niech sądzi, że się zastanawiam. Tak naprawdę myślę tylko o Vegas i kasynie Mirage.
All right, you're fifteen, plus I have another thirty, thirty-three to raise you.
Twoje piętnaście plus trzydzieści trzy.
Um, yeah, I'm gonna go all in because I don't think you got the spades.
Wchodzę za wszystko. Nie dobrałeś tego pika.
You're right.
Masz rację.
I don't have spades.
Nie mam pików.
I know before the cards are even turned over.
Wiedziałem jeszcze zanim pokazał karty.
Ices.
Full.
Cool.
Asy.
Mike.
Jam.
Raise. Um,
Profesor podbija.
Mike.
Chciałem sprawdzić.
You're good.
Będzie dobrze.
All right, my call.
Sprawdzam.
I don't know if I'm gonna bring my legal career to a crashing halt before it even starts.
Nie wiem, czy nie zakłócę kariery prawniczej, zanim się na dobre zaczęła.
But I just can't help myself.
Ale nie mogę się powstrzymać. Będzie dobrze. Wchodzę.
Please check.
Trójki czekają.
Check to Martin and Lewis.
Czekam na Martina i Luisa.
Check to the raise.
Czekam na podbijającego.
Czechoslovakia.
Czekosłowacja. Jaki jest limit?
twenty dollars. Big bet's twenty dollars.
Dwadzieścia dolców.
Okay, good.
Zatem za dwadzieścia.
It's twenty.
You've seen half the hand.
Obstawiasz, mimo że widziałeś połowę rozdania?
Fuck you betting into it? You sure this is wise, Abe?
Czy to rozsądne?
It's your money the kid's betting with.
Chłopak stawia twoją forsę.
That's plenty wise. We know what we're holding, and we know what you're holding.
Wiemy, co mamy i co macie wy.
<laughs> The fuck you know what we all got.
Takiego wała.
Summer clerkship in your office says I know what you're holding.
Jeśli wiem, przyjmie mnie pan na letnią aplikację.
I don't bet with jobs like that.
Nie zakładam się o posady, ale mogę cię umieścić na czele listy kandydatów.
Let's just say I'll put you at the top of the list if you're right.
Okay. <clears throat> Well, you were looking for that third three, but you forgot that Professor Green folded it on four street.
Szukał pan trzeciej trójki. Profesor Green rzucił ją, pasując po odsłonięciu czwartej karty.
Now you're representing what you haven't. The D A made his two pair, but he knows they're no good.
Prokurator ma dwie pary, ale słabe.
Judge Kaplan was trying to squeeze out a diamond flush, but he came up short, and Mister Eisen's futile hoping that his queens are gonna slide.
Sędzia Kaplan bezskutecznie dobierał do koloru karo. A pan Eisen daremnie liczy, że wystarczą mu damy.
So, like I said, the dean's bet is twenty dollars.
Dlatego dziekan stawia dwadzieścia dolarów.
Well, kiss my ass.
No to dupa.
<laughs>
Dupa.
What'd you have?
Wygrałeś. Co miałeś?
Nothing but a bust.
Nieudanego strita.
It's good enough to win. Take it down.
I całą pulę.
All right, kid, your first assignment.
Pierwszy...
Enough is enough. Finish the fucking kid off.
Dość tego. Skończ z gówniarzem.
Hanging around, hanging around.
Trzyma się stolika.
Kid's got alligator blood.
Ma lód w żyłach. Nie mogę się go pozbyć.
Can't get rid of him.
Uh, I'm not going anywhere.
Nigdzie nie idę.
I'm double the blind.
Podwajam wkład.
Okay.
Sprawdzam.
I call.
Check.
Czekam.
Two grand.
Dwa tysiące.
All right, I'll call the two. Don't gamble.
Zaryzykuję. Nie rzucaj żetonami.
You're on a draw.
Liczysz, że coś dobierzesz?
My, go away. These not good for you.
Nie warto.
And in my club, I will splash the pot whenever the fuck I please.
A w swoim klubie mogę rzucać czym tylko zechcę.
Okay. I'm gonna check, Teddy.
Czekam.
That's right. Big Daddy bets
Tatuś stawia
the pot.
całą pulę.
That's forty-four hundred. All right, I'm gonna call you, or else I won't respect myself tomorrow morning.
Cztery czterysta. Muszę sprawdzić, inaczej nie mógłbym jutro patrzeć na siebie.
That is all you have left in the morning.
Nic poza tym spojrzeniem ci jutro nie zostanie.
Last card coming.
Ostatnia karta.
Check.
Czekam.
It hurts, doesn't it?
Boli, prawda?
You can't believe what fell.
Nie wierzysz w to, co wyszło.
All your dreams.
Wszystkie marzenia diabli wzięli.
Yes. Pops down the fucking drain.
Twój los jest przypieczętowany.
That fate is sitting right beside you.
Ten as nie mógł pomóc.
That ace could not have helped you. I bet it all.
Stawiam wszystko.
You're right, Teddy. The ace.
Zgadza się. As mi nie pomógł.
I flopped the nut straight.
Z pierwszego rozdania miałem najwyższego strita.
Motherfucker!
Jebany.
You motherfucker!
To koniec.